Trzymaj się prosto. Cześć, niech was Bóg błogosławi. Paweł, nie fikaj mi. Dobrze wiesz, jak kończą ci, którzy mi fikają. Pamiętasz tego włamywacza? Pozdrawiam ciebie. O Wasuli! Dzięki łasce doszła do tej obojętności, którą często radzę wizjonerom czy charyzmatykom będącym przedmiotem wrogości. Mówię im, przyjmujcie wszystko tak, jakby to spotkało kogoś innego, albo jeszcze lepiej, jakby spotykało Jezusa Chrystusa, ze współczuciem, ponieważ cierpi Jego królestwo. Radziłem innym widzącym wzorować się na Wasuli dla osiągnięcia tej samej tajemnicy życia. Oderwanie się ma bez wątpienia również naturalne fundamenty w jej ludzkim zrównoważeniu. Jednak jest doskonale i specyficznie nadprzyrodzone.